Dzień dobry, Sebastian Pontus, Szkoła Podstawowa dla Chłopców Kuźnica. Przeprowadzę Państwa przez proces pierwszego logowania na koncie Microsoft Office 365, które będziemy wykorzystywać do zdalnego nauczania i komunikacji z nauczycielami. Na adres mailowy otrzymają Państwo hasło pierwszego logowania, a także login każdego ucznia w naszej szkole. Mail ten zostanie wysłany przez wychowawcę. Tutaj natomiast mamy mail bezpośrednio wygenerowany z konta. Mamy ucznia, który nazywa się Karol. Wszyscy uczniowie w Szkole dla Chłopców Kuźnica mają nazwę maila, imię, a także trzy cyfry. Następnie domena kuz.węgielek.edu.pl. Dziewczyny natomiast ze Szkoły dla Dziewcząt Płomień mają domenę plo.węgielek.edu.pl. Mamy też hasło tymczasowego logowania. Logujemy się zatem do konta Office, strona office.com. Zaloguj się. Tutaj swoje zapisane konto usunę. Kopiujemy hasło, kopiujemy login. Dalej. Następnie hasło pierwszego logowania. Kopiuj, wklej. Zaloguj. Zapiszemy sobie. Aktualizacja hasła. Tak jak powiedziałem, tutaj mamy hasło pierwszego logowania. Teraz wybieramy hasło, które będziemy na co dzień wykorzystywać w naszym koncie. Najpierw powtarzamy hasło pierwszego logowania, czyli hasło bieżące. Następnie nowe hasło. Warto pamiętać, aby hasło było bezpieczne, należy wykorzystać duże litery, cyfry, małe litery i znaki specjalne. Jeżeli oczywiście tego hasła zapomnimy, zawsze można je sobie zresetować. Zaloguj. Potrzeba więcej informacji i tutaj system będzie nas prosił o autoryzację naszego konta. Klikamy dalej.
Mamy dwie opcje potwierdzenia, że to konto należy do nas. Po pierwsze jest to możliwość potwierdzenia za pomocą telefonu, po drugie e-maila. Zalecamy tutaj potwierdzenie za pomocą numeru telefonicznego rodzica. Wybieramy sobie Polskę, a także wpisujemy nasz numer telefonu. Ja sobie wpiszę tutaj mój. Text me. Na numer telefonu otrzymałem SMS-a, w którym mam numer weryfikacyjny. Jest to 6 cyfr. Verify, czyli sprawdź, potwierdź. Wszystko jest OK. Jeden element nam wystarczy, czyli numer telefonu. Finish. Czy chcesz, aby Ci nie wylogowywać, czyli czy chcesz być zapamiętany? Chcę być zapamiętany. Oczywiście mamy tutaj szereg informacji wprowadzających i zalogowaliśmy się do naszego konta. W prawym górnym rogu mamy informację o tym, kto jest zalogowany. Tutaj mamy cały pakiet Office 365 Online. To, co nas najbardziej interesuje, to właśnie zakładka Teams, drużyny, zespoły, w naszym przypadku klasy. Karol jest uczniem klasy siódmej, dlatego w jego zespole pojawia się właśnie klasa siódma. Tutaj mamy zespół. Tak jest. Mamy oczywiście na samym początku wprowadzenie. I tutaj pojawi się szereg różnego rodzaju zadań. O tym natomiast powiemy sobie już w kolejnym filmie, jak przesyłać zadania. Pozdrawiam serdecznie.